Ta branża jest jak kula śnieżna, ona będzie się toczyła i pomagała ludziom.
The level of passion, the level of knowledge has really taken me by surprise.
Odmieniamy w pewien sposób czyjeś życie.
Szanowni Państwo, ladies and gentlemen, mam zaszczyt powitać Was na pierwszej konferencji z cyklu The World of Micropigmentation.
Często bywam na takich imprezach, natomiast jeżeli chodzi o mikropigmentację skóry głowy i taką typowo męską konferencję, jest to pierwsza konferencja i cieszę się, że stworzyła ją osoba, która tak naprawdę ten nurt zapoczątkowała w Polsce.
Staramy się zawsze dzielić z Wami wiedzą i doświadczeniem, a podczas tych 2 dni chcielibyśmy Was zarazić naszą pasją i zaprosić do męskiego świata mikropigmentacji.
Jest to osoba profesjonalna, kocha to, co lubi, przekazuje ludziom swoją miłość do tego zawodu i tym zaraża. I to jest najważniejsze. I mnie tym zaraziła również.
Kiedy ten pomysł powstał i przeszedł do realizacji, wiedziałam, że będzie to na pewno na najwyższym poziomie, tak jak i szkolenia.
So with all my experience in micropigmentation, I felt like I really learned something, so that was great.
I think this conference, there is a bigger focus on education. There's more demonstrations and there's more detailed information. I think that's great because that's what the industry here in Poland needs right now.
Spotkałem wiele osób pełnych pasji do tego, co robią. Te wszystkie osoby czują problem mężczyzn i kobiet, którzy borykają się z problemem łysienia.
Demonstrations taking place downstairs. Everyone's crowding round with their phones and their cameras. They really have a thirst for knowledge. They want to learn and they want to understand how this works.
Rozmawiać o czymś, pokazywać coś, to są zupełnie różne rzeczy, tak? Zobaczyć z bliska, jak powstaje ta nasza kropka, która, jak wiemy, nie jest naprawdę zbyt prosta, a powiedziałabym, że dość trudna. Dlatego jest to taka wartość dodana do tego wydarzenia. Ja bardzo to doceniam.
Wykonywałem pigmentację u pani z łysieniem plackowatym. Bardzo, bardzo się cieszę, że mogłem pomóc tej pani, ponieważ jest to kobieta, która straciła wszystkie włosy. Zawsze takie zabiegi dają troszkę większą satysfakcję.
Ja od ponad 4 lat choruję na łysienie plackowate, takie trochę złośliwe, całkowite zwane, tak? Straciłam włosy na całym ciele. Nie miałam włosów na głowie, włosów na ciele. Tak samo straciłam brwi, które w tej chwili odrosły, <laughs> więc jestem szczęśliwa. Włosy na głowie nie za bardzo chcą odrastać, ale poradziłam sobie inaczej, jak widzicie. Trafiłam właśnie na zabiegi mikropigmentacji. Czuję się w tym momencie bardzo, bardzo dobrze.
About consultations, because when you do the consultation, it's not just telling them what you're going to do, how much you're going to charge, it's understanding that person.
Uświadomiłam sobie, jak bardzo zmienia się życie tych osób, które podejmują tak naprawdę życiową często decyzję o poddaniu się zabiegowi mikropigmentacji skóry głowy.
Warto pomagać i robić te zabiegi i inwestować w różnego typu rozwiązania i wprowadzać je do salonu. To też da szczęście innym ludziom i da również nam satysfakcję z tego, że będziemy wykonywać tą pracę w sposób profesjonalny.
The consultation is the most important part of the whole procedure. You get to gauge exactly if it's a sanity or a vanity thing for a person. If they're going to do it just because it makes them feel better, look better, feel younger, which a lot of my clients do, but with some of them, it's really psychological. They understand that for years they've hated being bald, they've put makeup on their head. It's just the big, big step that they're going to take from shaving all their hair to getting where they are after I've done the treatment.
Uważam, że jeżeli ktoś podchodzi naprawdę profesjonalnie i poważnie do swojej pracy, do swojego rozwoju, to w takich miejscach powinien uczestniczyć.
Jest to pierwsza tego rodzaju konferencja w Polsce i bardzo fajnie, że została zorganizowana przez naszą firmę. Ja osobiście bardzo się cieszę, bo miałem okazję zobaczyć, jak pracują za granicą.
I know at MicroHair there's a team, so to have that support network around you is really important. I think that having good relationships with other people in the industry is one of the most important things you can do as a micropigmentation practitioner. I think it's absolutely essential.
To nie jest trudne przy dobrym marketingu, ale zatrzymać tego klienta przy sobie, zatrzymać jego serce, zatrzymać relacje, to jest wielki sukces. Moim sukcesem są ci wszyscy ludzie, którzy stoją na tej scenie.
Wszyscy naprawdę czuli się tu bardzo komfortowo, więc podejrzewam, że w przyszłym roku będzie tutaj masa osób i nie żałują ci, którzy generalnie tutaj nie przyszli, nie byli z nami.
Równie wspaniałe były wszelkie rozmowy, możliwość spotykania się z ludźmi przy lampce wina, po prostu te rozmowy są najważniejsze, ta wymiana doświadczeń, tak? Więc bardzo, bardzo się cieszę, że miałam taką możliwość.
Just English, it will be burlesque performance for you.
I want to congratulate Agnieszka and the rest of the team for a fantastic time. Really interesting speakers.
Uważam, że wszyscy, którzy są w jakikolwiek sposób związani z mikropigmentacją męską głowy, nie tylko męską, powinni uczestniczyć w tak cudownym wydarzeniu i być tutaj razem z nami w następnym roku.
È stata la mia prima volta qui con voi ed è stato magnifico, tutti gli speaker sono stati bravissimi. Penso che tutte le persone abbiano portato a casa qualcosa di nuovo, qualcosa di interessante e soprattutto qualcosa per riuscire al meglio nella propria attività, e questo è un grande regalo che ci avete fatto. Ti ringrazio perché porto a casa 2 giorni bellissimi e intensi e spero di tornare presto con voi.
Nigdy nie będziemy wiedzieć wszystkiego. Zawsze powinniśmy korzystać ze szkoleń, korzystać z konferencji, bo zawsze możemy coś wynieść.
It was educational, it was fun, and it was a good array of people. For your first one, fantastic. I can't wait for next year.